Minione lata to szereg inwestycji, które zmieniły oblicze Olsztyna, stawiając go wysoko w ogólnopolskich rankingach dotyczących jakości życia. Rok 2019 także obfitował w kolejne przedsięwzięcia, które rodzą nowe perspektywy rozwoju miasta. Co zatem przyniósł jego mieszkańcom? Finisz prac nad południową obwodnicą to jeden z największych powodów do radości. Odciąży olsztyńskie ulice, przejmując sporą część ruchu, w tym tranzytowego. Z tą ogromną inwestycją wiążą się też remonty najbardziej zniszczonych ulic w mieście, doprowadzających do obwodnicy, a także budowa nowych połączeń komunikacyjnych przy ulicach Towarowej, Płoskiego czy Pstrowskiego. Konieczną modernizację miasto zrealizowało też na ulicach Leonharda i Jagiellońskiej. Nie były to łatwe zadania. Przy Jagiellońskiej oprócz inwestycji usprawniających komunikację prowadzono też duże prace pod ziemią. Kolizyjne połączenia dotychczasowych sieci podziemnych bywały techniczną udręką i wymagały cierpliwości mieszkańców. Ale udało się. Efektem są nowe sieci elektroenergetyczne i telekomunikacyjne. Komunikacyjnie bardzo zyskało też osiedle Gutkowo. Oprócz nowych nawierzchni na kilku ulicach powstało tam także połączenie drogi wojewódzkiej 527 z krajową 16. To taka mała obwodnica, która mieszkańcom ułatwiła życie, ponieważ na ulicę Sielską można teraz dojechać przez ulicę Żurawią, a nie jak dotychczas tylko przez Bałtycką, która dzięki temu nieco odetchnęła. Inwestycja jest wynikiem dobrej współpracy Olsztyna z gminami Jonkowo i Gietrzwałd. A kolejny przykład takiej zintegrowanej inwestycji terytorialnej to budowa Regionalnego Centrum Bezpieczeństwa w dawnym budynku Straży Pożarnej przy ulicy Augustowskiej. To pierwszy tego typu obiekt nie tylko w regionie, ale w Polsce. Ma chronić mieszkańców 7 gmin. Stworzy bowiem możliwość wczesnego ostrzegania o zagrożeniu i umożliwi właściwą koordynację działań ratowniczych. Bezpieczeństwo więc, jak widać, to jeden z priorytetów Olsztyna. Stąd też pomysł na tak zwaną ekomobilność, nie tylko bardziej przyjazną środowisku, ale przede wszystkim bezpieczniejszą dla pieszych, kierowców i użytkowników komunikacji miejskiej.
Przykładem ekomobilnej inwestycji jest budowa nowoczesnego centrum przesiadkowego przy dworcu. Projekt objął też sąsiadujące fragmenty ulic Lubelskiej oraz Przemysłowej, a także ulicy Partyzantów. Ta ostatnia zresztą przeszła gruntowny lifting. Nie straszy już kierowców. Dwa pasy ruchu, system ITS, buspasy, nowe chodniki, ścieżka rowerowa, zieleń dopinająca całość. Brzydka niegdyś ulica Partyzantów ma teraz charakter alei. Wypiękniał też teren wokół Muzeum Nowoczesności. A wyremontowany obok budynek dawnej zajezdni trolejbusów będzie wreszcie służył miastu jako filia muzeum. Wśród najświeższych inwestycji zrealizowanych z funduszy europejskich jest trakt rowerowy Łynostrada. Projekt, o który zabiegali sami mieszkańcy. Zadanie okazało się tak interesujące, że Olsztyn zdecydował się wykonać trasę na całym miejskim odcinku Łyny. Łynostrada ma swój początek przy ulicy Kalinowskiego, dalej przebiega przez Tuwima i Waszkiewicza, obrońców Tobruku, Alei Niepodległości, przez parki w centrum miasta aż po most na rzece Wadąg. Tak oto obszar wzdłuż i w zakolu Łyny zyskał nowe życie. Podobnie jak to miejsce. Zbudowany ponad wiek temu budynek przy ulicy Bałtyckiej został wyremontowany i nowocześnie wyposażony, po to, by służyć jako warsztaty terapii zajęciowej dla osób niepełnosprawnych. Mają do dyspozycji 13 specjalistycznych pracowni, w tym plastyczną, krawiecką, obróbki metalu i komputerową. Są także pomieszczenia terapeutyczne i rehabilitacyjne. Rok 2019 to kolejny pod znakiem aktywności sportowej i kulturalnej mieszkańców Olsztyna. Green Festival tradycyjnie już zebrał tłumy w Centrum Rekreacyjno-Sportowym nad jeziorem Ukiel. Występom gwiazd towarzyszą liczne wydarzenia promujące ekologię i zdrowy, bezpieczny styl życia. Zapewne świetnym zdrowiem mogą pochwalić się uczestnicy biegu Jakubowego. W ubiegłym roku wystartowało w nim w sumie ponad 700 osób. Od najmłodszych do najstarszych, zatem impreza łączy pokolenia. Mieli do pokonania 10 km trasy prowadzącej przez centrum miasta. Wielkim biegowym świętem okazał się również półmaraton Ukiel. Uczestniczyło w nim ponad 650 osób. To zabawa, ale i poważna rywalizacja. Tak jak na piłkarskim boisku. A skoro już o tym, to warto wspomnieć o poważnym problemie piłkarzy klubu Stomil Olsztyn, który to problem właśnie w 2019 roku udało się rozwiązać. Miasto pozyskało inwestora prywatnego, dzięki któremu klub może rozwijać się i osiągać lepsze wyniki. A o najlepszych wynikach mogą śmiało mówić zwycięzcy triatlonu Elemental Tri Series.
W wyścigu o Puchar Europy rywalizowali najlepsi triatloniści z 24 krajów i 4 kontynentów. Nie gdzie indziej, tylko właśnie w Olsztynie.
To był kolejny rok pełen wyzwań. Dziękuję wszystkim swoim współpracownikom, mieszkańcom Olsztyna za wspólną pracę. Wierzę, że rok 2020 będzie również udany. Dziękuję serdecznie Państwu i życzę wszystkiego najlepszego.
Olsztyn to jedno z najszybciej rozwijających się miast w Polsce.